Najbardziej zaniedbana grupa mięśniowa u większości ludzi, którzy do nas przychodzą na prowadzenie, to jest zdecydowanie góra pleców, środek, to mięso między łopatkami, to u Was po prostu nie funkcjonuje. Head supported row, czyli opieracie sobie baniak o ławeczkę i później wiosłujecie, prowadząc łokcie jak najszerzej i skupiacie się na tym, żeby łopatki ściągnąć do siebie. Nie chodzi tu o ciągnięcie bicepsami, nie chodzi tu o ciągnięcie kapturem, łopatki macie prowadzić cały czas do siebie. Rozciągacie, ściągacie, rozciągacie, ściągacie. Proning raises, bardzo fajne ćwiczenie, które pomoże nam wzmocnić dół czworobocznego, czyli tutaj dolną część między łopatkami. Kładziecie się na ławeczce i będziecie unosić hantle w taki sposób, starając się nie robić tego barkami, tylko wyobraźcie sobie, że tutaj łopatka jest przedłużeniem waszej ręki, chcecie ściągnąć łopatkę w dół, unosząc jednocześnie hantlę. Mocno ściskacie hantle, ściskacie mocno brzuch, ściskacie mocno dupę, to będzie naprawdę mega ważne, żeby nie robić tego przeprostu, bo będzie wtedy pracował prostownik, a nie plecy. I na koniec odwrotne rozpiętki na linkach. Będziesz tutaj się skupiał znowu na ściąganiu.